Siemano, witam wszystkich, z tej strony Disco i dzisiaj mamy tłusty czwartek, dzień, w którym każdy je głównie pączki i przechwala się, ile pączków zjadł w ten dzień. I jako iż to jest niby święto takie chrześcijańskie, ten tłusty czwartek, to ja bym chciał się odnieść do tolerancji ogólnej i do religii. Moim zdaniem to nie jest tyle religia, co tradycja, bo ja nie uznaję religii chrześcijańskiej jako swojej religii. Ogólnie nie uznaję takiego panowania żadnej religii, nie mam takiej religii w moim życiu. Ale tu zostałem jeszcze, żebym zrobił vlog o szerzącym się homoseksualizmie. Powiem wam tak, ja jestem tolerancyjny rasowo wyznaniowo, nie przeszkadza mi, że ktoś wyznaje Buddę, że ktoś wyznaje islam. Dobra, że ktoś jest chrześcijanem, że ktoś jest czarny. Powiem wam tak, lesbijki mi nie przeszkadzają, ale jako mężczyzna mnie obrzydza, jeżeli widzę gejowską parę dwóch mężczyzn, którzy się, nie wiem, by całowali na ulicy, mnie to obrzydza. I ja bym chciał po prostu powiedzieć wam tak, że małżeństwo w Polsce, w krajach niektórych, nie wiem dokładnie, w których to krajach jest, ale małżeństwa gejowskie są małżeństwa gejowskie są legalne i geje mogą brać dzieci. Moim zdaniem dzieci powinny mieć pary, które się składają z mężczyzny i z kobiety. I ślub powinien być brany nie tyle kościelny, co nawet urzędowy, powinien być brany przez kobietę i mężczyznę. Bo że prawdziwa miłość owocuje dzieckiem, a jeżeli jest dwóch pedałów, że się tak wyrażę, to oni dziecka nie będą mieli. Dwie lesbijki, no to tylko in vitro, ale też moim zdaniem to dziecko powinno mieć ojca i matkę, bo pewnie większość z was nie chciałaby mieć takiej sytuacji, że jest coś takiego, że ma się dwóch ojców albo dwie matki i to nie jest takie w miarę normalne, bo w Polsce ludzie nie są tolerancyjni właśnie na seksualizm. Choć mówię, mi lesbijki osobiście nie przeszkadzają, mi nic oprócz właśnie tych gejowskich par nie przeszkadza.
Ale założę się, że 95% z was, bo nie wiem, czy komuś ktoś by tak chciał, czy nie, ale uznajmy, że 95% z was nie chciałoby mieć dwóch ojców bądź dwóch matek, bo wolicie mieć normalną rodzinę i nie mieć żadnych podziałów. W sensie, że nie mieć matki bądź nie mieć ojca, bo jeżeli w przyszłości dziewczyna, która mnie ogląda, będzie matką, albo chłopak, który mnie ogląda, będzie ojcem, no to chyba wie, że nawet jego dziecko, wiedząc jakie jest społeczeństwo w Polsce, nie chciałoby się wychowywać w rodzinie, w której jest dwóch ojców bądź dwie matki i nie życzyłbym tego za bardzo nikomu. Ogólnie moim zdaniem pary, które niech już jak są, niech są, ale niech nie adoptują dzieci i niech nie zawierają małżeństw. To jest najważniejsze, bo że jeżeli dziewczyna wychodzi za mąż albo chłopak się żeni, no to jest... No to nie może być, nie może się żenić z tą samą płcią, że tak powiem. Inaczej chłopak nie może wychodzić za mąż. Tak powiem. I jak to dobrze pamiętam, dziewczyna nie może się żenić. Jak dobrze pamiętam, bo wychodzić za mąż to wychodzić za męża, a z żenieniem się nie jestem pewny. To możecie mi napisać w komentarzu. Oczywiście fanpage macie w opisie, TS-a macie w opisie. Zapraszam do komentowania. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę w górę. Far Cry będzie na wieczór, bo strasznie, strasznie dużo waży. Jeszcze mi przerwało nagranie, ale to już tak przy końcu. Tam chciałem tylko powiedzieć cześć i powiedzieć, żebyście zalajkowali fanpage'a. Jeżeli interesują was takie vlogi, dajcie suba. Napiszcie mi w komentarzu, czy może byście chcieli Assassina od 1 do 4 części mogę mieć w każdej chwili w sumie. To jak jeden dzień, bo tu starczy albo do kogoś podejść, albo ściągnąć. Od 1 do 2, jedynka Brotherhood i dwójkę mam za 20 minut. No i to w sumie wszystko. Pomysł na następnego vloga piszcie w komentarzach. Siema.